Dzień dobry kochani, dzień dobry. Witam serdecznie w poniedziałek. Mamy dzisiaj 13 października 2025. Runiczne miejsce mocy MiMeRuna. Kochani, zapraszam, sprawdzamy, jaką energią rozpoczynamy ten tydzień. Jaka energia na poniedziałek. Sprawdzamy, co tutaj runy chcą nam przekazać. Jaka energia. Poniedziałek, 13.10.2025. 13. Berkano, kochani. A więc dzisiaj zwracamy uwagę na te drobne rzeczy, takie z pozoru błahe, bo z tego może coś dobrego wyniknąć. Może coś uda się załatwić, stworzyć. Więc to, co tak na co dzień by nas gdzieś tam nie interesowało, to warto na to zwrócić uwagę, bo może to być istotne i ważne właśnie dziś. Jest to energia, która mówi nam, że też możemy cieszyć się z osiągnięć dzieci dzisiaj czy wnuków. Może się uda wnuczce, wnukowi na przykład zdać prawo jazdy. Jest to energia narodzin też, tak? A więc poczęcia dziecka, rozpoczęcie też nowego, lepszego życia. A więc inaczej, lepiej, zdrowiej, bardziej pracowicie, wprowadzenie nowych nawyków, zmiana w życiu, porzucanie tego, co trudne, co złe. Jest to energia zmiany na lepsze. A więc może gdzieś postanowisz, że zmienisz swoje podejście do czegoś, może właśnie zmienisz coś w sobie. Jest to energia też o tym, mówiąca o tym, że dzisiaj warto siać ziarna. Siać ziarna, bo z tych ziaren pięknie będą pewne rzeczy się rozwijać, wzrastać. Dzięki właśnie naszej opiece, pielęgnacji mamy szansę no, tutaj, że sprawy się porozwiązują pięknie, że pewne rzeczy pójdą do przodu, bo jest to energia uzdrowienia, też jakiejś sytuacji, uzdrowienia i poprawy zdrowia kogoś. Jest to energia pomyślności, tak? Mówi o powodzeniu, o rozwoju, tutaj jest gwarancja pozytywnej realizacji tego, za co się zabierzemy. Może też się właśnie tutaj wydarzyć to nowe wydarzenie w rodzinie na przykład, ale też i na przykład możesz poprosić kogoś o rękę, czy ktoś ciebie poprosi o rękę. No to jest taka energia, że możesz też znaleźć swoje miejsce gdzieś na ziemi i poczujesz, że to jest to miejsce. Tak? Berkano jest taką energią Też nowych olśnień, nowych pomysłów, też poznania jakiejś osoby, ale też duchowego wzrostu, tak? Będziemy może bardziej wrażliwi na otaczające nas piękno, tak? Może będziemy zajmować się dziećmi, może właśnie sprawy dzieci będą istotne, ważne, będziemy załatwiać te sprawy. No jest to taka energia. Też ktoś może mieć wizytę dzisiaj u ginekologa, ale będzie radość, będą się realizować dzisiaj fajnie, pomyślnie sprawy rodzinne. Będzie takie poczucie bezpieczeństwa, spokoju, tak, możesz spędzać ten czas w własnym domu, możesz się cieszyć właśnie, że jesteś w tych swoich czterech kątach i będziesz usatysfakcjonowany, usatysfakcjonowana. Może coś będziesz wytwarzać własnymi rękoma, będziesz pracować, tworzyć. Więc jest to naprawdę energia też takiego rzemiosła artystycznego, ale też bogatej wyobraźni, kochani, więc korzystajmy z nowych pomysłów, z nowych idei, z tego, co do nas przychodzi. Tak, jeżeli martwimy się o stan zdrowia jakiejś kobiety z rodziny, no to tutaj idzie to w dobrym kierunku. Jeżeli jakieś nieporozumienia, no to tutaj czy w rodzinie, czy to tutaj energia też bardziej do zgody jest, tak, i do porozumienia. Więc no cóż mam powiedzieć, no. <laughs> Bardzo, bardzo pozytywna, wzrostowa, tak, bo cokolwiek nie zasiejemy, cokolwiek nie zrobimy, no to jest dobry czas na to, tak, bardzo dobry czas na namiętną miłość, na <clears throat> tutaj na narodziny, tak. Też energia mówi, żeby dużo przebywać na świeżym powietrzu, tak. To będzie bardzo dobrze też działało na ciebie. Jest to energia, która mówi tutaj o takim naturalnym biegu, że pewne rzeczy naturalnie się tutaj będą działy, tak. Jest tutaj też nawiązywanie dobrych kontaktów z bliskimi, tutaj energia też pokazuje, więc może tutaj jakieś porozumienie, jeżeli go nie było. No jest to energia też właśnie macierzyństwa, tak, ale przede wszystkim wzrostu, przede wszystkim rozwoju, tak, szczególnie właśnie w tych sprawach rodzinnych, partnerskich, ale ona też wzmacnia i tutaj chroni naszą energię, pomaga wyjść z jakichś takich trudniejszych sytuacji kryzysowych. Ona też jest taką energią, która mówi, żebyśmy odrzucili to, co złe, to, co jakby żebyśmy zrezygnowali z tego, co przeszkadza nam w rozwoju, w poprawie, w zdobyciu, czyli żebyśmy odeszli od tego, co trudne, co złe, tak? Także W ten sposób, bo być może, że masz jakieś złe nawyki, które bardzo źle na ciebie działają i blokują tą możliwość na przykład tak, założenia rodziny poprzez właśnie no tutaj braku możliwości czy trudności z zajściem w ciążę, tak? Na pewno jest to energia zmian, nowych, dobrych spraw, więc idziemy do przodu dzisiaj i cokolwiek zrobimy, no to tutaj fajnie, bo będzie zadowolenie, pójdziemy do przodu. Więc dzisiaj działaj. <laughs> Idź do szefa po podwyżkę, jeżeli no, chcesz więcej zarabiać. Fajny moment, fajna chwila, bo sprawy będą płynąć pod rozpiętymi żaglami, więc tutaj będzie wszechświat działał na naszą korzyść, będzie popychał te nasze sprawy, więc nie wahajmy się, idźmy, bo szkoda taką okazję przepuścić. Tak, więc pięknie. Więc nowe działania oczywiście tutaj, to co będziemy robić, będzie wymagało od nas zaangażowania, ale z cierpliwością, z chodzeniem koło tego, tak, z opieką naszą i jeżeli sobie to wszystko realistycznie zaplanujemy, to się uda, tak? <laughs> To się uda. Także tu jest też dla kogoś właśnie tutaj energia też duchowego wzrostu, kochani. No tak, taką energią pełną właśnie nadziei, ale też rozwojową <laughs> mamy na dziś, więc poniedziałkiem ruszajmy do przodu. Niech się dzieje, idźmy w kierunku tego nowego, lepszego początku. Sprawdź dostępne możliwości. Czas przyjrzeć się innym możliwościom to dobry czas, aby dokonać zmian. I dokładnie, i o tym mówi Berkano, żeby zauważyć jeszcze inne szanse, możliwości i iść za tym, tak? Iść za tym, bo to się uda. Śmiało w przyszłość. Dobry czas, dobry moment. Małe, drobne rzeczy mają szansę się rozrosnąć. Coś z tego fajnego może się uda. Też tutaj uważaj, żeby nie dać się tutaj jakby zmylić takim mylnym wyobrażeniom, że może tutaj właśnie będzie jakiś niepokój, jakieś wyolbrzymianie czegoś, żeby to nie spowolniło tego twojego działania. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie i w to uwierz i sobie powtarzaj, że tak to wygląda. Tak, że wszystko, czego potrzebujesz, przychodzi do ciebie w odpowiednim czasie. Pięknie powtarzaj sobie słowa mocy.
Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka, kochani. 1, 2, 3. I wybieramy jedynka. Otuli cię energia miłości, a więc może to być to nowe wydarzenie. Tak, możesz narodzić dziecko, ale równie dobrze może tutaj rozwinąć się, możesz poznać kogoś, tak? Może taka nowa osoba w twoim życiu się pojawić. Albo możesz doświadczyć miłości własnej. Oczekuj poprawy, tak, bo to jest zmiana na lepsze, nowy, lepszy początek. Sztuka kompromisu. Być może będzie ważna istotna kobieta, albo właśnie sprawy tutaj rodzinne i to porozumienie. Tak, więc sztuka kompromisu dla trzeciej grupy. Kochani, niech to będzie piękny, przecudny dzień, pełen nowych szans, nowych możliwości. Więc działamy. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.